Musiały od swoich rodzin, od emerytów zasilać się pieniądzami, żeby przeżyć od wypłaty do wypłaty. Tak dłużej być nie może. Jesteśmy z wami i wygramy tę walkę. Dla wszystkich, nie tylko dla Budryka.
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Jest tak, że kiedy jest walka, to ci, którzy są po to, żeby razem z wami byli na dobre i na złe, chowają się jak szczury.
Dziury do dziury! Dziury do dziury! Dziury do dziury!
Dzisiaj czytam w Trybunie Górniczej wypowiedź solidarusa z tej kopalni, który mówi, że zawsze jest na barykadach, że on walczy o górników kopalni Budryk. Gdzie jest ta barykada? Gdzie jest ta barykada? Ten Z S G nie umie nawet dwóch słów powiedzieć. Emeryt! I on mówi! I on mówi, że reprezentuje górników z kopalni Budryk po drugiej stronie razem z zarządem kopalni węglowej, przepraszam, Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Tak dłużej być nie może. Tę walkę wygracie, ale musicie zrobić porządek z tymi, którzy was okłamują i was nie reprezentują. Dość! Dziękuję bardzo.
Krzyki! Zeta krzyki! Zeta krzyki! Zeta krzyki!